No, siemanko, siemanko, witam na kanale. Dzisiaj postaram się tak pokrótce powiedzieć, co przed betą, przed otwartą betą powinniście zmienić, gdzie się poprzestawiały jakieś ustawienia, bo niektóre są pochowane dziwnie, ewentualnie możecie mieć dziwne odczucie. Na przykład jeśli chodzi o sprint taktyczny, jeżeli gramy na kontrolerze, wchodzimy w wspomaganie sprintu, wybieramy sprint taktyczny i opóźnienie ustawiamy na 0, czyli otwieramy menu i opóźnienie wspomagania sprintu włączamy na 0. Oczywiście tak samo wspomaganie sprintu w bok, wspomaganie sprintu do tyłu włączamy. Jest to bardziej naturalnie się wtedy jest bardziej płynne przechodzenie do sprintu bocznego, sprintu do tyłu, rzucania się i tak dalej. Także zalecam włączenie tego. Oczywiście pamiętamy też o zachowaniu w ruchu. Jeżeli chodzi o zachowanie w ruchu, tutaj mamy pewną specyfikę w tej chwili, zachowanie w ślizgu oraz padania. Wybieramy hybrydowy. Oczywiście hybrydowy będzie polegał na tym, że jeżeli krótko wciśniemy wślizg, ewentualnie długo wciśniemy wślizg, teraz tak na krótko wślizgujemy się, długie przytrzymanie powoduje, że rzucamy się. Możemy ewentualnie włączyć tak jak w poprzednich częściach ja też miałem, tylko wślizg, żebyśmy tego padania nie mieli, bo padanie czasami powoduje opóźnienie w możliwości strzelania. Niektórym może to przeszkadzać. Kolejną ważną rzeczą, jeżeli mamy ograniczony internet, jeżeli nie mamy jakiegoś tam szybkiego internetu, możemy zmienić ustawienia streamowania tekstur na życzenie. Wchodzimy w nie, ustawiamy na minimalne, zaznaczamy limit pobierania i dzienny limit ustawiamy sobie na 1 giga. To spowoduje to, że jeżeli mamy nieduży internet, nie, że tak powiem, nie szybką prędkość pobierania, ograniczy nam do minimum.
Hostile RCXD in your AO.
Oczywiście na multi jeszcze jedna sprawa, na multi nie potrzebujemy jakości celowania lokalnych tekstur na jakieś wysokie ustawienie, więc ustawiamy na niski.
Losing A. Securing C. West Point requesting UAV. Secure. Maintain current posture.
Później przechodzimy do widoku. W widoku ustawiamy sobie pole widzenia przy celowaniu zależne, najważniejsze, pole widzenia broni szerokie, pole widzenia w pojeździe też szerokie, żebyśmy widzieli jak najwięcej. Rozmycie świata, rozmycie broni, wyłączamy takie rzeczy. No odwrócony błysk też już kwestia indywidualna, ponieważ normalnie błysk jest na biało, odwrócony błysk przełączymy, że ekran robi się czarny zamiast biały.
Także jeżeli przeszkadza białe, jest za duże, no to za mocne, no to przełączamy sobie na czarne, żeby nie powodowało jakichś tam szkód. Kolejną zakładką w interfejsie jest HUD podczas rozgrywki. Także pamiętajmy sobie o tym, żeby ustawić kształt mapy na kwadratowy, żeby więcej pola widzieć. Obrót mapy jak najbardziej tak. Radar nie wiem, jeszcze nie testowałem, ale możliwe, że będzie trzeba sobie to ustawić tak samo. Kolejną rzeczą bardzo ważną, to Wam powiem tak. Wchodzimy w interfejs, czytelność, dostosowanie koloru, jak w każdej odsłonie koda. Dostosowanie koloru jest bardzo ważne, ponieważ będzie bardziej czytelne lub mniej. Przechodzimy do ustawienia kolorów filtrów. Co najważniejsze, wybieramy filtr number 2, warstwa filtrów kolorów na oba, tak? I później niżej przestawiamy intensywność kolorów świata na 100. Tak jak i menu, tak samo jak i świata, wszystko na 100, żeby były trochę bardziej żywsze. Niektóre mapki są dosyć szare, nieraz nie widać, może być słabo widać ludzi. Także zalecam te ustawienia i do zobaczenia na becie. A za chwilę dzisiaj jeszcze postaram się przed betą wrzucić filmik, co nas czeka nowego, ponieważ jest parę rzeczy nowych, które będą odblokowane na betę otwartą. Siemano, zapraszam.